Witajcie w kolejnym odcinku z ciekawostkami. Dzisiaj o Mattym Cashu, piłkarzu, który reprezentuje Polskę w piłce nożnej, mimo że w Polsce przed tym nigdy nie był. Posłuchajcie do końca, koniecznie również zostawcie dzwoneczek na kanale i subskrypcję. Będę za to niezmiernie wdzięczny. Matty Cash to tak właściwie Matthew Stuart Cash. Jest angielsko-polskim piłkarzem występującym na pozycji obrońcy w angielskim klubie Aston Villa oraz reprezentacji Polski. Urodził się 7 sierpnia 1997 roku. Jest synem angielskiego piłkarza Stuarta Casha i Barbary z domu Tomaszewskiej, córki polskich emigrantów. We wrześniu 2021 roku Matthew Cash złożył wniosek o potwierdzenie polskiego obywatelstwa, co nastąpiło 26 października 2021 roku. Karierę rozpoczął w 2010 roku w Akademii angielskiego klubu. W 2012 roku z powodu problemów finansowych klubu opuścił zespół i dołączył do drużyny FAB Academy, gdzie spędził 16 miesięcy. W międzyczasie piłkarz sprzedawał nawet zabawki i nic nie zwiastowało tak dużej kariery. W październiku 2014 roku trafił do Nottingham Forest. W 2016 roku został włączony do pierwszego zespołu i podpisał nowy trzyletni profesjonalny kontrakt, obowiązujący do 2019 roku. 4 marca 2016 został wypożyczony na miesiąc do występujących w League 2 klubu Redbridge, gdzie rozgrywał swoje pierwsze mecze w seniorskiej karierze. 12 marca 2016 roku w przegranym meczu 1-3 strzelił swoją pierwszą bramkę w karierze. Z czasem Cash wywalczył sobie miejsce na prawej obronie, zbierając dobre recenzje, co przełożyło się na pierwsze doniesienia medialne o możliwości reprezentowania przez niego polskiej drużyny narodowej. W listopadzie 2019 roku podpisał nowy kontrakt z Nottingham Forest, który opiewał na 3,5 roku. 12 sierpnia 2020 roku kibice wybrali go najlepszym piłkarzem sezonu 2019-2020 w jego aktualnym klubie. Jako piłkarz rozegrał łącznie tam 141 meczów, zdobywając w nich 13 bramek i notując 14 asyst. 3 września 2020 roku podpisał pięcioletni kontrakt z angielskim klubem Aston Villa, występującym w rozgrywkach Premier League. Kwota transferu według mediów oscylowała w granicach 16 milionów funtów. W 2019 roku Matthew Cash zdeklarował chęć gry w reprezentacji Polski w piłce nożnej, zapewniając o przywiązaniu do polskich korzeni. W 2021 roku po potwierdzeniu obywatelstwa polskiego został on oficjalnie uprawniony do występów w drużynie narodowej. 1 listopada 2021 roku selekcjoner Paulo Sousa powołał go do reprezentacji Polski na mecze eliminacji Mistrzostw Świata z Andorą i Węgrami. Zadebiutował 12 listopada 2021 roku w wygranym 4-1 meczu z Andorą. Na boisku pojawił się w 63 minucie.
Ma 185 cm wzrostu. Piłkarz nie tak dobrze jeszcze mówi po polsku, ale pamiętamy, jak zdeklarował się, że chce nauczyć się języka jak najszybciej i zależało mu również na tym, by znać słowa Mazurka Dąbrowskiego. Przyszły reprezentant Polski ma dwójkę rodzeństwa, brata Adama i siostrę Hanę. Matty Cash jest dosyć popularnym zawodnikiem, o czym świadczy liczba ponad 300 tysięcy obserwujących na Instagramie. Piłkarz występuje na tym profilu pod nickiem MattyCash662. Duże emocje wywołuje również jego życie prywatne. Paparazzi przyłapali go z Kady McDermott, finalistką brytyjskiej edycji Love Island. Zdaniem tabloidów łączył go z nią płomienny romans. Niestety najnowsze doniesienia mówią, że para się rozstała. Dziadek Casha ze strony matki urodził się 3 lata przed wybuchem II wojny światowej. Jak Matty mówi, jego dziadek byłby bardzo dumny, gdyby miał możliwość zobaczyć, jak jego wnuk reprezentuje jego kraj. Niemniej odszedł kilka lat temu. Kiedy Cash skontaktował się z poprzednim prezesem, czyli Zbigniewem Bońkiem, który prowadził politykę niesięgania do Polonii, został on odrzucony. Było to 2-3 lata temu. Zmieniło się to, gdy w sierpniu kierownictwo przejął Cezary Kulesza. Wtedy jego propozycja gry w reprezentacji została zaakceptowana. Jak informuje portal Łączy Nas Piłka, przyspieszenie w sprawie obywatelstwa 24-letniego zawodnika nastąpiło na skutek rozmów prezesa PZPN Cezarego Kuleszy z prezydentem Andrzejem Dudą. Jego brat również gra w piłkę na poziomie półprofesjonalnym, a jego ojciec grał jako zawodowy piłkarz. W tym odcinku to by było na tyle. Jeżeli ten odcinek podobał Ci się, daj znać w komentarzach. Możesz również zaproponować kolejną osobę do filmu z ciekawostkami, a tymczasem do usłyszenia. Cześć!